Hej kochani, dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak wygląda mój dzień podczas sesji online na studiach tanecznych. Całą sesję generalnie mieliśmy online, niektóre rzeczy były w formie sprawdzianów, jakby wiecie, po prostu testów, inne były w formie odpowiedzi ustnych, jeszcze inne w formie mm, po prostu zaliczenia ćwiczeniowego na różnych takich przedmiotach tanecznych. I tutaj, jak widzicie, każdy mój dzień zaczyna się od porannego treningu czterdziestopięciominutowego. Robię zazwyczaj stretching, uczę się jakichś tam trików tanecznych, mm, potem jem śniadanie i dzisiaj jadłam naleśniki. I ponieważ później nie miałam żadnych lekcji na kamerkach, to po prostu zjadłam te naleśniki w czasie zajęć. <laughs> Biorę także suplementy. I generalnie dzisiaj pokażę Wam, jak wygląda moje zaliczenie z przedmiotu teoria tańca. To zaliczenie składa się z trzech części i pierwsza z nich to jest praca pisemna na dwie strony A cztery, mi co prawda wyszły trzy i pół i musiałam skracać, na temat interpretacji omówienia dzieła tanecznego. Tutaj jest choreografia Smoke od Matsa Eka, mam nadzieję, że dobrze to czytam. I jak widzicie, to było mega czasochłonne, w sensie ja to z trzy dni pisałam, musiałam sobie wszystko wypisać, wszystko wyszczegółowić i później to omówić według wytycznych, które wysłała nam pani. Druga część, równie czasochłonna, to było stworzenie etiudy, która w sumie trwała jakieś pięć minut. Musieliśmy oczywiście wymyślić ją sami na podstawie wytycznych. Wszystko mieliśmy zapisane w znakach kinetograficznych, czyli musieliśmy się też oczywiście tych znaków nauczyć, żeby później je rozpoznać. I właśnie teoria tańca opowiada, generalnie ten przedmiot opowiada właśnie o różnych znakach, o, o kinetografii, o niektórych choreografach i tak dalej, i tak dalej. Uczyliśmy się, jak zapisać poszczególne układy, poszczególne choreografie, uczyliśmy się różnych rodzajów rytmów, co zresztą możecie tutaj zobaczyć, że u mnie w tym układzie wszystko jest takie osobne, bez żadnego działania innego, bo na tym, że tak powiem, polegało to zadanie, że każda rzecz jest osobna. Musieliśmy gdzieś tam wymyśleć jakieś gesty, bez żadnych przyruchów, podskoki z impulsem, tutaj położenie się z impaktem, znaczy upadek, zwiększanie się, zmniejszanie się. I generalnie no, z tym było dość zachodu. Jeszcze ostatnio przyszła do mnie paczuszka ze zdrowymi <laughs> słodyczami, która mi umiliła uczenie się do egzaminu ustnego z teorii tańca. Jak widzicie, tutaj mam notatki z całego semestru i musiałam się oczywiście tego też nauczyć. Mega się stresowałam. Ja już jestem po, poszło mi dobrze. E, zaraz się przejdę z Dropsem na spacer, potem zjem obiad, a wieczorem jeszcze idziemy na balet.
I tak właśnie wygląda każdy mój dzień praktycznie, że poranny trening, później lekcje i potem wieczorem czasami balet. I zobaczcie w ogóle, ile śniegu spadło, po prostu to jest taki klimat zimowy. Szkoda, że tak nie było przed świętami, ale i tak jestem zachwycona, bo ostatni raz tyle śniegu widziałam, jak byłam małym dzieckiem. No i tak wygląda nasza sala i jeszcze wieczorem po balecie zaszłam do Lidla, gdzie znalazłam ten ogromny mus dwustugramowy, który był przepyszny. To co, to by było na tyle. Dzięki, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Życzę Wam miłego dnia albo wieczoru. Koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, będzie mi miło. Pa, pa!